Witamy się z Wami z Hondurasu. Pewnie zastanawiacie się, co my tu w ogóle robimy i dlaczego jesteśmy w kraju, który uznawany jest za niebezpieczny. Ano już mówimy. Zacznijmy od początku. Wstaliśmy o 4 rano i ruszyliśmy na dworzec autobusowy w miasteczku Flores w Gwatemali. Po 7 godzinach jazdy dotarliśmy na granicę Gwatemali z Hondurasem. Na przejściu granicznym spędziliśmy ponad 2 godziny. To był koszmar. Staliśmy w słońcu i gotowaliśmy się, zastanawiając się, dlaczego nie można tego jakoś usprawnić. No ale mniejsza z tym, udało nam się i pomaszerowaliśmy do autobusu, w którym spędziliśmy kolejne 3 godziny. Będąc w Hondurasie mieliśmy zostać na jedną noc w San Pedro Sula, bo byliśmy wykończeni. Jednak nastąpiła szybka zmiana decyzji i wskoczyliśmy w kolejny autobus, który zabrał nas do miasteczka La Ceiba, gdzie spędziliśmy noc w hostelu pełnym karaluchów. Jednym słowem, było super. Ale teraz jesteśmy już na promie i płyniemy na wyspę Utila. Właśnie dopłynęliśmy na wyspę Utila, wysiedliśmy z naszego statku, zjedliśmy też dobre śniadanko i teraz musimy znaleźć sobie jakiś hotel, bo nic nie zarezerwowaliśmy sobie przed przyjazdem. Znaleźliśmy sobie bardzo szybko hotel i tu, co musimy Wam się pochwalić, rozpoczęliśmy także kurs nurkowania. Dzisiejszy dzień spędziliśmy na teorii, musieliśmy obejrzeć prawie 4 godziny filmu, do tego odpowiedzieć na jakieś pytanie, także było dość nudno, ale musieliśmy to zaliczyć, żeby jutro przejść już do praktyki. Za nami drugi dzień naszego kursu nurkowania. Zakończyliśmy też część teoretyczną, musieliśmy jeszcze wykonać taki dość długi test. Chyba poszło nam dobrze, chociaż nikt tak na dobrą sprawę nie mówił nam, czy zdaliśmy go, czy nie zdaliśmy. Mamy nadzieję, że tak.
Ja test w całości zerżnęłam od Patryka. <laughs> Nie no, prawie. Drugiego dnia już rozpoczęliśmy kurs praktyczny. Schodziliśmy pod wodę i uczyliśmy się różnych sztuczek pod wodą dotyczących bezpieczeństwa, typu ściąganie maski, dzielenie się powietrzem, no i takie tam. I oczywiście Milena sobie nie poradziła ze ściągnięciem <laughs> maski i prawie się utopiłam 3 razy. No ale ogólnie Poszło mi później już w kolejnym dniu dobrze. Wystarczyło trochę cierpliwości i słuchania się instruktora, no i już naprawdę było spoko. Patryk bezproblemowo zaliczył w pierwszym, nie, w drugim dniu naszego kursu wszystko, także
Yeah, never mind. Thank you. No, fajnie. Dzisiaj takie pierwsze zejście pod wodę, takie prawdziwe zejście. Nie w porcie, tylko tutaj gdzieś na jakimś takim spocie dobrym. No i fajnie.
dzisiaj się nie utopiłam, także jest progres.
I właśnie jesteśmy na jednej z kilku plaży na wyspie. Ta akurat nazywa się Chepas Beach. Przy brzegu jest rozsypany bardzo fajny, delikatny piasek, chociaż widzę, że ma troszeczkę muszelek. A w wodzie przy brzegu porozstawiane są takie stoiki z zadaszeniem, gdzie można sobie wypić jakiegoś drinka czy piwko. Tylko niestety przy brzegu porozrzucane jest bardzo dużo śmieci. Troszeczkę nam się to nie podoba. Zresztą cała wyspa jest trochę zaśmiecona i wydaje nam się, że to chyba po prostu tak już na Karaibach jest, że ludzie mają taką mentalność, że nie dbają o środowisko i miejsce, w którym żyją.
Za 2 godziny rozpoczynamy czwarty dzień naszego kursu nurkowego. Dzisiaj będziemy mieli pierwsze dwa takie pełnoprawne zejścia pod wodę. Nie możemy się już doczekać, bo zapowiada się bardzo ciekawie, mamy bardzo ładną pogodę. Nasi instruktorzy znają bardzo fajne miejscówki, ale zanim to nastąpi, musimy iść coś zjeść, bo jesteśmy strasznie głodni. A co ważne, jedzenie tutaj w Hondurasie na wyspie Utila jest bardzo pyszne, dlatego czekamy już na nasze drugie śniadanie. Zamówiliśmy sobie placki, które tutaj nazywane są baleadas i jest to specjał lokalnej kuchni.
My zamówiliśmy sobie dzisiaj z szynką, z fasolą i z szynką. <laughs>
Tak, i jest to także opcja budżetowa, bo jeden taki placek kosztuje od 15 do 30 lempirów, podczas gdy takie cały zestaw śniadaniowy kosztuje tak ze 150-200. A co też jest ważne, to jest całkiem smaczne. Nie wiem jak Milenie, czy też smakuje?
Tak, jest smaczne i można sobie wybrać różne nadzienie z awokado, z fasolą, z serem, z kurczakiem.
Z kurczakiem.
Od koloru do wyboru.
Tak.
Znalazłam bardzo dużego pająka na drzewie. No i Patryk go oczywiście sfotografował, także myślę, że będziecie mogli go też zobaczyć. A teraz pędzimy szybko do naszego hostelu, bo za półtora godziny wypływamy w morze i będziemy nurkować. Oczywiście coś poszło nie tak, tym razem łódka nie chce odpalić i pojechali po jakiś akumulator?
Zapasowy.
No, coś tam pojechali wymienić. Mówią, że to 15 minut, ale znając życie będzie to godzina albo dwie, albo w ogóle nie pojedziemy. Zobaczymy. Pod wodę i było naprawdę super. Nie widzieliśmy za dużo czego, ryb, <laughs> ale jakieś małe, kolorowe były. I muszę się pochwalić, bo 3 osoby nie zeszły pod wodę i nie byłam to ja. <laughs> Ani Patryk. Także sukces, fajnie. Dziękuję za uwagę.
The kind of guy who chill while others hurry. I didn't know that I've been the fool. I've been telling lies about something real, but I know love is based on honesty. Kept thinking how real love should feel, knowing that it's not just you, it's me. 'Cause I was made to be free.
W naszym hostelu wisi taka karteczka informacyjna, że jak ktoś chce, to może wybrać się do schroniska i wziąć psy na spacer. My chcieliśmy się wybrać już pierwszego dnia, ale niestety nie mogliśmy, bo nasz kurs na nurkowanie właśnie odbywał się w tych godzinach, w których można wychodzić na spacer z psiakami. Także idziemy dzisiaj. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że świetnie, bo jestem spragniona kontaktu z psami i innymi zwierzętami. Raczej unikam chodzenia do tego typu miejsc, schroniska, jakieś przytuliska dla zwierząt, bo zawsze tam ryczę. <laughs> Także no, nie jest to nic fajnego, ale dzisiaj idziemy zrobić coś dobrego i wyjdziemy z psami na spacer. U mnie w domu zawsze były zwierzęta, dużo zwierząt. Jednego razu, jak się wszystko zbiegło w czasie, to mieliśmy 6 psów. <laughs> Tak, ale malutkich. No, tak. Także teraz mi brakuje kontaktu ze zwierzętami. I mieliśmy też psy ze schroniska, także rozważajcie adopcję, niekoniecznie kupujcie. Biegniemy. O, co za radość, co za radość. Na terenie wyspy działa dobrze prosperujące schronisko i faktycznie widać, że radzi sobie z problemem, bo nie ma na wyspie bezpańskich, zaniedbanych psów. No tylko jest naprawdę to ogarnięte, także duży plus, brawo. To chyba jedyna wyspa, nie? Która tak fajnie sobie poradziła z tym problemem, bo na tych wszystkich, i w ogóle nie tylko wyspy, bo w tych wszystkich biedniejszych krajach to jest po prostu tragedia. Tego się nie da opisać, co tam się wyprawia, no. Psy są po prostu no, w tragicznym stanie. I właśnie ludzie tutaj przyjeżdżający mogą bez problemu pójść i wziąć takie pieski na spacer. Także dwa w jednym. Spacer i jakaś fajna pomoc.
Łódź już gotowa, my prawie też i za chwilę wyruszamy.
<laughs>
Działa?
Działa. Mam nadzieję, że się nie utopię.
Teraz przemieniamy cały zestaw, bo będziemy mieli jeszcze za chwilę jedno nurkowanie. Fajnie.
Hey, nigga, you better start paying me for selling your shit. How was the party last night? You like?
Pan nam nakłada właśnie jakiś lokalny specjał, czyli juchę z kurczakiem gotowanym w mleku kokosowym, czy coś takiego. Zaraz będziemy próbować. Całkiem smaczne. Właśnie próbujemy i pierwszy raz w życiu jemy jukę. I smakuje w porządku. Kurczak też trochę zimny, ale ogólnie spoko.
Na koniec podrzucę Wam kilka ciekawostek. Utila to najmniejsza z trzech wysp znanych jako Bay Islands. Pozostałe dwie wyspy to Roatan i Guanaja. U wybrzeży wyspy znajduje się druga największa na świecie rafa koralowa. Mezoamerykańska rafa koralowa, którą mieliśmy okazję podziwiać. Rozciąga się ona od Meksyku przez Belize i Gwatemalę aż do wybrzeży Hondurasu. Pośród niej żyje mnóstwo gatunków ryb, w tym także rekiny wielorybie, żółwie, płaszczki czy delfiny. Utila to miks kultury Hondurasu, brytyjskiej i karaibskiej. Kiedyś była to kolonia brytyjska, stąd też pozostałości. Między innymi język angielski. Jest on tutaj powszechny, co bardzo nas cieszy. Utila to także wyspa, na której utknął na 27 lat słynny i z pewnością wszystkim znany Robinson Crusoe. Według polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych u wybrzeży Hondurasu występuje zagrożenie atakami piratów. Na szczęście nie przytrafiła nam się żadna historia w tym klimacie, więc musimy się cofnąć do połowy XVII wieku, kiedy to na wyspach mieszkało około 5000 angielskich, francuskich i holenderskich piratów. Na wyspie można spotkać kilka nawiązań do pirackiej historii.
Po tygodniu spędzonym na wyspie musimy ją niestety opuścić. Ale to nie koniec naszej podróży po Hondurasie. Ruszamy dalej w poszukiwaniu przygód. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli Wam się podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i komentarz. A, i wpadnijcie na naszego Instagrama i Facebooka. Na razie, cześć!